Odwiedzamy dzisiaj pana Grzegorza Tużnika, który mieszka pod Wrocławiem. Hoduje on trzy rasy gołębi, a są to garłacz górnośląski koroniasty, pocztowy staropolski i garłacz śląski. Hodowca dziś oprowadzi nas po swoich gołębnikach. Zaczynamy od najstarszego budynku, z którego gołębie są systematycznie przenoszone do nowego gołębnika, ale jest czas lęgów i przeprowadzka się wydłuża. Gołębie miał od dziecka, a garłacz górnośląski koroniasty był z nim przez całe życie. Możliwe, że pasją od gołębi zaraził się od wujka, który je trzymał. Obecnie ma około dwustu gołębi. Samych garłaczy koroniastych jest sto dwadzieścia sztuk. Czarnych jest siedem par, czerwonych trzy pary, żółte dziesięć par lęgowych, czerwone szymle dziesięć par lęgowych, niebieskie szymle czternaście par lęgowych. Do odchowu młodych dentych pan Grzegorz używa pocztowych staropolskich jako mamek.
Garłacza, którego karmią staropolskie. To jest ich młody. O, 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 tak, staropolski.
Staropolski, tak?
O. A, a, a dołożyłem, do, dołożyłem garłacza górnośląskiego, nie, koroniastego w kolorze żółtym i, i, i no i widać, jak on jest wykarmiony i tak dalej.
Mhm.
Także dbają o niego lepiej. On za chwilę tam jeszcze tydzień są garłacze górnośląskie, koroniate. No i one już musiały być rozdzielone, odłożone od, od, od garłaczy, od rodziców i podłożone pod staropolskie, bo, bo z reguły za chwilę one się zaczynają znowu parzyć i zostawiają te gołębie. Te młode.
Ale karmią młode potem, czy tak słabo?
Nie, już albo, albo, albo słabo karmią, ten młody się musi do, dobijać o żarcie, ale ja nie ryzykuję, daję, pod, podkładam ją pod staropolskie. Który jest wykarmiony już prawie, prawie na wylocie, który jest wykarmiony przez pocztowe staropolskie. No to dobre, to są, to są bardzo fajni, fajni rodzice, dobrze karmią, dobrze się opiekują. Tym bardziej, że garłacz potrzebuje troszeczkę ciutkę dłuższego karmienia, nie jak pocztowy, że nam pięć sześć tygodni ją wychodzi.
Ale to mówi, że czym bardziej prymitywna rasa, tym dłużej zajmuje się swoim potomstwem, tak?
Tak, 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 nie, nie, nie sprana powiedzmy tego, także. A to są typowo wychowane, chowane, nie wychowane, bo jeszcze daleko droga, ale wycho-, yy, chowane przez, przez staropolskie.
Ich dzieci po prostu, nie? Bo nie miałem co podłożyć, zostały one, nie? I, i myślę, że
Tak. Ale też one są już jako zarejestrowana rasa i też są na wystawach oceniane.
tak, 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 od grudnia, od grudnia
I ty brałeś proces w udziale procesu rejestracji tej pta tych, tych ptaków.
rejestracji, nie? Tak, tak, nasz, nasz w ogóle związek, nie? Z tym wyszedł do Polskiego Związku. Nasze stowarzyszenie, nie? Wyszło do Polskiego Związku z, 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 z propozycją zarejestrowania tej rasy, nie?
I udało się, tak?
I udało się. No trwało to trochę, bo od dziewiętnastego roku, nie dwa tysiące dziewiętnastego, ale, ale to jakoś tam powoli, powoli, mimo, mimo tej pandemii, mimo tego wszystkiego udało się.
Udało się.
Garłacze i wyjątkowo ta para karmi te garłacze. O, widzisz takiego skrab, nie?
Aha.
I wyjątkowo ta para karmi, tak. Dlatego jeszcze, bo ja je przenoszę, bo to będzie wszystko yy, przebudowane, przenoszę do nowego, ale ze względu na to, że są lęgi, no to powolutku to trwa, nie? I to tak, taki miszmasz jest, nie?
Tak.
No.
Pan Grzegorz szukał mamek dla gołębi, jego znajomy chciał hodować garłacze. Staropolskie bardzo dobrze odchowują młode, karmią je nawet pięć, a czasem sześć tygodni, a tyle potrzebują jego dente. Wymienili się materiałem i tak się zaczęła hodowla pocztowych tutaj. Było to około dwa tysiące czternastego roku. Pocztowe staropolskie nie były rasą zarejestrowaną, ale była to ozdobna forma pocztowego. Staropolskie ponoć stanowiły materiał wyjściowy do tworzenia rzeszowskiego i bagnet częstochowskich. Idziemy teraz do nowego gołębnika. Pocztowe staropolskie są większe od znanej nam obecnie formy pocztowego. Mają znacznie większe wosówki. Pan Grzegorz, jak mówił wcześniej, razem z dwoma kolegami z Dolnośląskiego Stowarzyszenia Hodowców Gołębi Rasowych i Drobnego Inwentarza podjęli w dwa tysiące dziewiętnastym roku pracę nad zarejestrowaniem tej rasy w Polskim Związku Gołębi Rasowych i Drobnego Inwentarza. Co im się udało i w styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku te gołębie były oceniane na Krajowej Wystawie w Kielcach, gdzie pan Grzegorz pierwszy raz za nie otrzymał nagrodę. To jest para, tak?
Nie, nie, to jest matka i syn.
Aha, matka i syn.
Prawdopodobnie syn, ale no raczej na sto procent syn, bo widzę po masie. No.
Staropolskie, tak?
Staropolskie.
To dawaj, wpuszczaj je.
Trzeci ojca.
Dlaczego kolor inny?
Tak się zakochały. Ja nie patrzę na barwę.
Aha, aha, nie, nie parowałeś, tak?
Nie, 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 nie patrzę na barwę.
A one mają jakąś barwę, czy nie?
To znaczy... No nie, nie ma jakiejś takiej określonej, no ale też, też muszą być jakieś tam zachowane proporcje, nie?
Tak.
Jak, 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 jest, jak jest biały lot, to musi być pełny biały lot, ten akurat samiec nie ma.
Ale to czyli yy, samce mają większe te narośla na nosie.
Tak, tak, woskówki mają większe.
Woskówki to się nazywa, tak?
Tak jest.
Woskówki, dobra. Warto tutaj wspomnieć, że pan Grzegorz od dziesięciu lat jest sędzią gołębi na wystawach gołębi ozdobnych.
To jest młody samczyk z tego roku.
A to?
A to jest dziewiętnastego.
Następna rasa pojawiła się w dwa tysiące ósmym roku. Był to garłacz śląski. Hodowca ma go w dwóch kolorach, niebieski szymel osiem par lęgowych i czarny w stroczystym kolorze dziesięć par lęgowych. Wszystkie garłacze śląskie wywodzą się ze Śląska i hodowane były tam od niepamiętnych czasów. To jest garłacz śląski i trzymasz go w dwóch kolorach.
Znaczy w, w zasadzie w trzech, bo jest jeszcze, trafił mi się między tymi czarnymi srokami, trafił, trafiła mi się czerwona samica, nie wiem, gdzieś tam przekazał któryś czerwone. I taka sama, tylko w kolorze czerwonym. Sroka czarna z białymi skrzydłami, ale czerwony sroka. Otwieramy?
Bardzo cię proszę. Staropolskie, jak przystało na pocztowe, są dobrymi lotnikami. By utrzymać je w dobrej formie, hodowca wypuszcza je. Niektóre osobniki mają nieźle rozwinięty zmysł powrotu do gołębnika, jednak z powodu wieloletniej selekcji nastawionej na wygląd straciły wiele z lotności. Charakteryzują się silnym przywiązaniem do gołębnika, dlatego dość trudno je przyzwyczaić do nowego domu i często uciekają, ale do starego gołębnika nie potrafią wrócić. Powiedz mi, skąd je masz?
No to to długa historia.
Staropolskie?
Ktoś mi tam kiedyś zaszczepił. Szukałem dobrych, dobrych, dobrych gołębi na mamki dla garłaczy. Nie wszystkie pary oczywiście, nie są super yy, rodzicami, tak, tak.
Instynktu nie mają.
I tak oczywiście wysiadują jajeczka, te jajeczka się wylęgają, po czym, po czym karmią je jakieś tam mamkują je i schodzą z nich, nie? I młode oczywiście zdychają.
Schodzą w jakim wieku?
A tak jak mniej więcej trzech tygodni, o, dwóch tygodni, trzech tygodni schodzą.
A, a te?
A te nie, te mają taki instynkt, że chowają do końca. Zresztą ci pokażę tylko przykład.
Do końca to znaczy do ilu? Siedzą na nim?
Patrz, tak, tak. Ja podkładam jajka albo młode, zależy, zależy jak mam tam terminowo, nie?
No i wzbiły się w powietrze. A tak to wygląda z lotu ptaka. Próbujemy nadążyć za nimi. Są bardzo szybkie. Po chwili ptaki stwierdzają, że już się nalatały i wracają do gołębnika. Pozdrawiamy Przemek Rasy Staropolskie i Grzegorz Hodowca.